Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I mamy sobie dzisiaj trzeci odcinek z gry Pokemon Ultra Moon Randomizer Nuzlocke. I skończyliśmy ostatnio tutaj w tym domku naszym, gdzie tutaj mama nas tutaj przenocowała. I mamy sobie teraz tutaj noc. Tutaj nas Lili zaciągnęła, z tego co pamiętam. I od razu zaczynamy sobie ten odcineczek od złapania drugiego Pokemona w drużynie, bo na razie mamy Blitza, a na drodze numer jeden niestety, mm, niestety pokonaliśmy tego Grabina ciosem krytycznym. E, także wejdziemy sobie teraz tutaj do tej trawy i zobaczymy, co będzie dane nam e, jako drugi Pokemon. E, robimy to. E, może to być nawet legendarny, tak jak powtarzałem, to jest randomizer. Także patrzmy i jest to Lillipup. Okej, okej. No nie najgorzej, no nie? Nie najgorzej, ma piąty poziom. Ile ja mam pokeboli? dwanaście. Spróbuję od razu rzucić, zobaczymy jak to zadziała, co nie? Yy, gorzej jeśli on ma jakiegoś Mudslapa, bo on może się chyba uczyć Mudslapa, z tego co wiem. Yy, więc źle by było, jeśli bym miał... No właśnie, ja wyskoczył. Proszę, nie masz Mudslapa. Tackle. No mógłbym cię niby uderzyć. Ale się boję, więc spróbuję jeszcze jednym pokeballem i potem cię uderzę, załóżmy, tak? Mm. Raz. I wyskoczył. Dobra, no to uderzę cię quick attackiem, powiedzmy, tak? Bo quick attack tutaj będzie najsłabszy. Co ty mi tutaj robisz? Zidentyfikował mnie. Okej, quick attack, tail whip, thunder punch i charge. No spróbowałbym tym quick attackiem. Boję się, boję się, boję się, jeszcze raz się boję. Yy, bo to będzie słabe, jeśli, kurczę, stracę kolejnego Pokemona. Jeszcze jeden Pokeball, spróbujmy. Bez żadnego obijania, bo ja się naprawdę boję stracić drugiego Pokemona. A Stoutland w drużynie byłby naprawdę bardzo fajny. Wyskoczył, no to dobra. Przykro mi, ale dostajesz Quick Attack na łeb. Quick Attack na łeb, naprawdę. Yy, nie obchodzi mnie, czy go przeżyjesz. Musisz go przeżyć. Blitzle, proszę, nie krytyczny. Dobra, ale więcej ci nie uderzam. Naprawdę, ja cię więcej nie uderzam. Bo z doświadczenia wiem, że Blitzle lubi krytyczne ciosy zadawać, tak jak tamtemu Grabinowi. Bo jednym ciosem zadał tyle samo, a drugim już walnął krytycznym. I niestety zabił. Dwa, trzy. No i pięknie, złapany mamy drugiego Pokemona w drużynie. W naszym randomizerze. Mm. Jaka jest, że to Nuzlocke, to muszę go nazwać dokładnie. Lillipup został dodany do Pokédexu. Yy, nie wiem, czy w zwykłym Sun też nie było można złapać Lillipupa, ale na pewno nie tutaj. Także dajemy dalej i tak, chcę go nazwać. I nazwiemy, czy jesteś dziewczynką.
Skoro jesteś dziewczynką, no to kurczę, moje imię tu pasować nie będzie, aczkolwiek nazwijmy cię yy, Focus. Focus cię nazwijmy. I jedziemy dalej. Tak, nie mogę zatwierdzić. Dobra, to zatwierdzamy tak. I Focus został dodany do drużyny. I lecimy. Ma piąty poziom, no to to nie jest jakiś wysoki, więc będzie trzeba go tutaj ładnie podtrenować. Ale to raczej między odcinkami zrobię. Tutaj jeszcze antidotum dostaliśmy. Mogę tędy sobie przejść, żeby ominąć tą trawkę. A tutaj jest jakaś trenerka. Jeśli masz Garchompa, to żegnaj serio. Zobacz mojego słodkiego Pokemona. Nie chcę zobaczyć twojego słodkiego Pokemona, mała dziewczynko. Yy, Flareon. Flareon jest dość defensywny, aczkolwiek jeśli nie wyleczyłem swojego Beetla. Ała. Ała. Yy, nie wiem, czy zaryzykować charge. Zaryzykuję charge, żeby się trochę naładować. Mm, I potem spróbuję właśnie Thunder Punchem. Special Defense sobie zwiększyłem, no ale to mi tutaj za dużo nie da. Szósty poziom, no i Thunder Punch spróbuję. Ja będę szybszy zdecydowanie, mam dwa razy więcej poziomów. Także dobra, nie muszę się tego bawiać. Dobra, na szczęście, na szczęście jest ok. Mm. Tutaj raczej nie wiem, czy będzie jeszcze jakiś trener. Bardzo możliwe w sumie. Tutaj jest woda, to już widzę, że jest trenerka, dlatego do domu się cofał nie będę. Ale użyję sobie tutaj właśnie potiona na torze. Także teraz mamy go full wyleczonego. I sprawdźmy, co ta trenerka tutaj będzie miała. No, tutaj jest pani w morzu, więc powinna mieć mm, Wingula w normalnej wersji. A tutaj się chłop pojawił. Co za chłop. I jakiego masz Pokemona? Froakie, dobra. Froakie jak najbardziej jest ok. Mm, jednym Thunder Punchem powinien, powinien się zadowolić. Siódmy poziom, no to trochę wyższy niż poprzedni Pokemon. Dobra, Thunder Punch. Chyba że ty też masz jakiegoś Mudslapa, chociaż wątpię. Dobra, no jeden cios zszedł. I idziemy teraz już do domu profesora, bo... O, on ma na imię Natasza. To jest pani Natasza. Yy, dobra, takiego jednego tematu zaczynać nie będę. <laughs> To jest randomizer. Także... Uh-huh, tutaj Kuku się z Rockruffem tutaj męczy. Mhm, dokładnie. Ma tutaj swój urok to, to miejsce, chociaż jakoś pięknie nie wygląda. Tak, jest tutaj asystentką profesora Kukui. <laughs> Szczeka ten Rockruff. Mm, profesor nigdy nie przestaje mm, uczyć się ruchów, wyszukiwać nowych ruchów. Mhm. No a ja muszę to wszystko prać.
Taka sprzątaczka w sumie. <laughs> Dobra, wchodzimy do środka i dostaniemy tutaj chyba Rotom Dexa, co nie? Bo na razie mamy zwykły Pokédex, a teraz dostaniemy chyba Rotom Dex, a tutaj profesor ma Snowballa, Stuffula, yy, Corsole tam widzę, jeszcze jest tutaj Rockruff. Profesor dostał padaczki. No hej, hej Jaro. No dobrze. Mhm, no tutaj Rockruff pomaga mu w rozpoznawaniu ruchów. Mm, co myślę o tym miejscu, Kukuj? No nawet spoko, no. Nie najgorsze, chociaż te drzwi, co tam widzę, to takie chyba atrapy są. <laughs> Mhm. Okej, no właśnie, w Pokédexa wchodzi Rotom i jest Rotom Dexem. No dokładnie, tutaj jest pokazane, jak to się tutaj przedstawia. No i właśnie, powstaje taki Rotom Dex. Rotom jest właśnie znany z tego, że ma wiele form i może się zmieniać w wiele różnych urządzeń, na przykład w, w pralkę, kosiarkę, yy, piekarnik, co tam jeszcze było? Yy, nie pamiętam już. Yy, jakiś wiatrak, no i jeszcze właśnie w Rotom Dexa. I właśnie w Pokemon Sword Shield też ma być Rotom Dex, tylko że biały to ma być jakby dziewczynka. Więc śmiesznie trochę i one mają mieszkać jakby w tych, no. O, i teraz nam się tutaj na dolnym ekranie pojawił Rotom Dex, a te Rotomy mają właśnie mieszkać w, w P C, tak, żeby gdzieś tam te Pokemony zostawia, gdzie są boksy. No tak, tutaj Rotom Dex tutaj wszystkich nawiguje. Tutaj dziękuję profesorowi za tego Rotom Dexa, bla bla bla. Mapa miasta. O tyle dobrze. I Hau tutaj przyszedł. Siema, siema, alola. Tak, y, słona bryza mm, powiedziała mi, że będziesz tutaj. No to niezłe masz tutaj przeczucia. No dokładnie. <laughs> Tutaj jest strych. Niesamowite. Mm, nie, to nie jest, to jest prywatne. Czyli to rozumiem, że to jest pokój Lili. Dlaczego Lili mieszka u profesora w domu? Nie wiem. Mhm, więc czy coś ty tutaj mi jeszcze powiesz, profesorze? Jeśli nie, to idziemy zaraz właśnie do miasta i pierwsze, pierwsze centrum Pokemon odwiedzimy. Okej, do szkoły Pokemon będziemy musieli iść, czyli tam będziemy mogli złapać kolejnego Pokemona. Więc wydaje mi się, że może być okej. Może być naprawdę okej, jeśli, jeśli uda nam się tam złapać następnego Pokemona. Normalnie tam są Grimery, jakieś Zorua tam też jest, ale tutaj raczej nie będzie Zoruły. Chciałbym w końcu jakiegoś legendarnego, żeby móc się pośmiać. Yy.
<laughs> Bo to było naprawdę śmieszne, gdybym miał drużynę jakiegoś legendarnego Pokemona. Czy ja muszę wychodzić, czy... O, ja mogę wejść na ten strych od Lili. Sprawdźmy to tutaj, co ona tutaj ma. Clefairy. O, czemu ona ma Markrowa w domu? Okej. Mogę ci wejść do łóżka, Lili? Mogę. Mhm. Oto łóżko, którego używa Lili. Wspaniałe. Mhm. A to to jest y, legowisko Kosmo-, Kosmoga. I rozumiem, że ja mam wyjść chyba, tak? Dokładnie. Ale mogę wejść jeszcze tutaj do, na dół, do profesora. Naprawdę Poliwhirl, czy to jest... Tak, Poliwhirl. Poliwhirle są takie małe? Okej, no to jest ciekawe akurat. Yy, tutaj są Luvdiski. A tutaj są Pokemony, zapewne startery. No dobra, to chyba wychodzimy, wydaje mi się. I idziemy do, do szkoły Pokemon, tak? Dokładnie, centrum Pokemon jest tutaj niedaleko. O, coś się burza tutaj chyba robi. Wszystko zostało pochłonięte przez ciemność. O, już jasno. Ciekawe. Akurat jak to nagrywam, to u mnie też się zbiera na burzę, <laughs> więc... Więc klimatycznie. No, omen. No zobaczymy. Z kryształy Z. No dokładnie, będę tutaj zbierać te kryształy Z. Wydaje mi się, że nie będę chyba dostał jakichś innych itemków zamiast kryształów Z, tylko będę je po prostu dostawał te kryształy Z, bo to było trochę słabo. Ale dobra, lecimy sobie teraz do centrum Pokemon. Czy tutaj jest coś? Nie, tutaj jest woda. A tutaj wiem, że jest... Yy, że jest tutaj właśnie, tam jest jakaś chyba trenerka, ale wiem, że tutaj też jest jakaś jaskinia, do której pewnie będziemy mieli dostęp dopiero jak okiełznamy Taurosa. Venomoth tutaj jest. To ciekawe. Venomothy są naprawdę bardzo spoko Pokemonami. Jeśli bym się trafił wcześniej, to naprawdę fajnie by było. No ale cóż, nie trafił się. Możemy zawsze tutaj podekspić. On jest latający? Nie, ale użył Foresight. Nigdy nie wiem, co robią te ruchy Foresight i te wszystkie Odor Slot, czy co to tam jest. Zawsze mi to jakoś dziwne się wydaje. Nigdy jakoś nie widzę tego zastosowania ani efektu, jak Pokemony tego używają. Okej, sto cztery expa, to jest sporo. I to jest jakaś dziewczynka. I co to jest? Yy, tak, góra dziesięciu karatów. Mhm. Okej, masz Pokemony trawiaste, ale szukasz też ognistych i wodnych. No to ciekawe. O, Luvdisc tutaj jest. E, wodny Pokemon, nowy Pokemon, jak tutaj Rotom nam pokazuje. I będzie super efektywny Thunder Punch. Zaraz sobie dojdziemy też do, do centrum Pokemon i sprawdzimy, jak tam będą się miały sprawy.
Okej, set na cios, tak jak przewidywałem. Także dobrze, znowu sto jeden punkt doświadczenia, trzynasty level, na którym ewoluuje Blitzle. Nie mam pojęcia, ale zaraz się dowiem. Tutaj statystyki pięknie rosną. Zaraz sprawdzę tutaj na Pokédexie, na którym tutaj poziomie ewoluujesz. Ale najpierw sobie zajdziemy z powrotem. Szkoda, że będę musiał chyba przez tą trawę przechodzić, chociaż spróbuję to zrobić <laughs> trochę inteligentnie, żeby nie musieć tutaj właśnie łazić po tych trawach, chociaż trochę i tak będę musiał przejść, bo polazłem w sam <laughs> środek trawy. Jestem geniuszem. Miętrzao, dlaczego to jest miętrzao? Yy. No dobra, czternasty level, trzynasty level, on ma czwarty, dobra. Thunder Punch, nie będę tego żałował. Yy, Blitzle ewoluuje na dwudziestym siódmym, czyli trochę daleko. Yy, no w sumie jeszcze raz tyle poziomów, co teraz ma. No to trochę jeszcze pewnie gdzieś tam na drugiej, trzeciej próbie dopiero ewoluuje. Dobra, jesteśmy już tutaj i lecimy w tym momencie do centrum Pokemon, gdzie tutaj mieliśmy się spotkać z Lili. Chodź tutaj, pokażę ci centrum Pokemon. To, no to pokazuj, Lili. Ja tam nie będę narzekał, no nie? Tak jest, to jest centrum Pokemon. Tutaj mogę oddać swoje Pokemony. Mhm, do tej pani muszę tutaj na środku, e, zagadać i ona wyleczy problemy moich Pokemonów. Tutaj jest P C, gdzie możemy tutaj chować Pokemony, sklepik, gdzie ja zaraz tutaj wchodzę do tego sklepiku i kupuję Pokebole. Tutaj jest jakaś kawiarenka. Mhm, okej. Okay. Każda kawiarenka w Aloli, w różnych centrum Pokemon oferuje różne tutaj napoje, więc mogę spróbować wszystkich. Okej, będziesz przed szkołą. To ja wyleczę moje Pokemony. I jeszcze tutaj zajrzę sobie do sklepu, czy mogę coś kupić. Nie jestem pewien, czy zostały zrandomizowane wszystkie itemki nawet w sklepach, które mogę kupić. Bo jeśli tak, to jest szansa nawet na Master Balla. Ale jeśli nie, to są po prostu zwykłe itemki i... I tak, to są zwykłe itemki, okej. No to kupię Pokeballi tak... Mm, żeby było parzyście, to dwanaście. I dostanę też chyba Premier Balla, co nie? Tak, Premier Balla dostałem. No kupię trzy potionki. Mhm. Jeszcze może antidotkę jedną. Dobra, dwie. Okej. Mm. Paralyze Heal mam jeden, Awakening też. No dobra, powiedzmy, że to tyle. Tak, tyle. I lecimy sobie. Czyli tutaj nie zrandomizowałem itemku chyba. Mm, ale to nic. Będzie przynajmniej będę wiedział, gdzie są niektóre rzeczy. W których centrach Pokemon. Co się dzieje? Tauros tutaj jest. Czyli <laughs> to niezłe przeszkody, żebyśmy musieli iść najpierw do szkoły Pokemon, a nie dalej. Dobre, dobre, naturalne blokady. Okej, wchodzimy tutaj do szkoły.
Route one Trainer School. I zaraz tu pewnie dyrektorka wyjdzie. Tak, jest tutaj dyrektorka, Kukuj. Kukuj był przed chwilą w domku, a już jest tutaj. To jest nieźle szybki. Dobra, tutaj są pewnie trenerów, jest tutaj do pokonania pewnie trzech i chyba ten boss, który tutaj stał na, na boisku. Ale ja najpierw nie wiem, czy sobie nie pójdę złapać Pokemona, wiecie? Ja chyba sobie najpierw pójdę złapać Pokemona, żeby Exp dostałem. No to teraz Lillipup będzie stawał mega dużo expa. A na którym jeszcze sprawdzę, na którym właśnie ewoluuje Lillipup. Bo Blitzle na dwudziestym siódmym, a Lillipup... Yy, nie mam pojęcia, jak się pisze Lillipup? Chyba? Yy, aha, przez dwa L w środku. No dobra. I Lillipup ewoluuje na szesnastym. Czyli Lillipup ewoluuje nam szybciej niż yy, Blitzle. A Herdier jest naprawdę mega fajnie moim zdaniem zaprojektowanym Pokemonem. Także lecimy. Tutaj widzę jednego itemka, tutaj jest trenerka, ale ja się ciebie boję, trenerko. Mm, Potion. Tutaj leżące Pokemon, po, te itemki chyba też nie są zrandomizowane. Tutaj jest kolejny. Mhm. A tutaj nie wiem, czy nie jest przypadkiem double walka tutaj z tymi dzieciaczkami. Ale ja sobie pójdę tutaj złapać Pokemona i sprawdzimy, jak się tutaj będą miały sprawy i co będzie dane mi tutaj złapać. Mogę tutaj złapać kolejnego Pokemona do drużyny, już trzeciego. I czym ty będziesz, Pokemonie? Sprawdźmy to. Nidoqueen, ale ona jest ziemna. Ona jest ziemna, jeśli ja oberwę Earthquake'iem albo czymś w tym stylu, ona ma ósmy poziom, ja rozumiem. Ale cholera. Ona jest ziemno-trująca. Quick Attack, zobaczmy, ile to zada. Ja się boję jakiegoś Earthquake'a w tym momencie. Poison Sting, no dobra, mam jakąś tam antidotkę, co nie? E, spróbuję jeszcze jeden Quick Attack. E, w razie czego mam te potionki, no nie? Double kick. Dobra, to też mi jakoś dużo nie zadaje. Ale powiedzmy, że ja w tym momencie spróbuję rzucić Pokeballem. Yy, spróbuję rzucić Pokeballem, zobaczymy, czy się złapie. Jest trochę obita. Sparaliżować jej w tym momencie nie dam rady, bo nie mogę jej walnąć Thunder Punchem. Raz. Wyskoczyła cholera. Yy, Scratch, dobra, już wiem, jakie masz trzy ataki. I to w cholerę boli. Yy, Potion. Szybko potionku. Ja tutaj wyleczę sobie, będzie miał prawie max H P. No i ta walka tutaj będzie nieźle porąbana. Bo to się będzie wymieniać, kurczę, atak i potion, atak potion, atak potion. Nie wiem, jaki ma czwarty atak, jeśli ma w ogóle czwarty. Mm, nie, dobra, ja chcę teraz sobie jeszcze raz quick atakiem walnąć. E, chciałbym krytyczny. Poproszę krytyczny, Brislu. Poison Sting, tylko mnie nie zatrój do cholery.
No cholera. Mm. Potion. Użyję Potiona i potem rzucę Pokebolem. Ja nie chcę naprawdę zmarnować tego Blitzla. Boję się kolejnego Poison Stinga. Tail Whip, czyli ma cztery, ma cztery ataki i obniżył mi w tym momencie defense. Czyli teraz mnie już będą o wiele mocniej boleć te kurcze ataki jego. Pokeball, masz me mega mało życia, Nidoqueen, musisz się złapać już teraz. Złapiesz się? Dwa. Trzy. Nie, no naprawdę. Naprawdę. Scratch. Cholera. Ale to boli mnie już. Kurczę, nie wiem, co mi teraz więcej zabierze. Czy Poison, czy kurczę tutaj, bo mogę antidotkę walnąć, ale walnę jeszcze raz Potionem. Yy, walnę teraz Potiona w następnej turze yy, antidotkę <laughs> i zobaczymy, jak dalej się to potoczy. Tail Whip kolejny, tutaj już będę miał mega przewalone. E, ile mi zabiera Poison? cztery H P. Dobra, ryzykuję jeszcze jeden Quick Attack. Później najwyżej zmienię na Lillipupa jakoś. Chociaż się boję. Proszę teraz nie krytyczny. Dobra. Scratch. To mi zabiera ponad połowę. Blitz, ja cię proszę, nie możesz mi umierać. Potion. Jeszcze jeden potion. dwadzieścia H P to już nawet nie będę miał fulla. Oj, cholera. dwadzieścia poison. Nie wiem, czy Mary... Mm. Miałem dwadzieścia trzy H P. Poison zabrał mi cztery, czy miałem dziewięć. Chyba nie umiem liczyć, wydaje mi się. Przepraszam, Blitzlu. Przepraszam. Jeśli zginiesz, wiedz, że byłeś moim starterem. Byłeś moją, <laughs> moją szansą. Bo jeśli będę znowu używał Potiona, to będzie masakra. Ona kolejny Scratch. Cholera, trzy H P. Ah, trzy H P. Potion. Zostało mi osiem potionków. Ja mogłem serio najpierw do tych trenerów pójść. Bo wyekspiłbym przynajmniej trochę Tora. A jeśli nie, to ja będę musiał u...
Uciekać. jeden H P. No nie, nie, naprawdę nie. Ja nie mogę teraz tego zrobić w tym momencie. Bo w tym momencie mój Blitzle padnie. A ja nie chcę stracić mojego Blitzla. Nidoqueen będzie naprawdę mega fajna, ale jeśli ja w tym momencie przegram, to stracę wszystko. Ja stracę naprawdę wszystko, jeśli w tym momencie to przegram. Także, no cholera, muszę uciec. Mogę spróbować jeszcze raz rzucić Pokebolem, ale jeśli... Jeśli on mnie, kurczę, teraz walnie, to będzie po mnie. Tak? Będzie po prostu po mnie, a jeśli walnie mi Lily Papa, mojego Fokusa, no to też będzie po mnie niestety. Mm. No nie chcę nic stracić, tak? Mogę sobie zrobić, kurczę... Mogę mieć Zebstrikę, mogę mieć w tym momencie Stoutlanda. A nie chcę, po prostu nie chcę tego marnować, tak? Nie chcę, miałem szansę na Nidoqueen, ale do cholery to mi w tym momencie nie wyjdzie. No to cóż, idziemy się wyleczyć, moi drodzy. A tą szkołę sobie tutaj zwiedzimy w następnym filmie. Jednego Pokemona złapaliśmy. Yy, I będziemy kończyć ten film. Jeśli ten film wam się podobał, zostawcie koniecznie lajka. Yy, no cóż, chyba muszę trochę bardziej wyleczyć Pokemony. I tak się cieszę, że ta Nidoqueen nie miała żadnego ziemnego ataku, bo jeśli miałaby jakiś ziemny, to naprawdę byłoby nieźle przerąbane. Wtedy naprawdę by się skończyła seria, a tego bym nie chciał. Także słuchajcie, w tym filmie byłoby to wszystko. Jeśli film wam się podobał, zostawcie koniecznie lajka. A już bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, cześć!